Witajcie kochani, tak jak mówiłem, dzisiaj pierwszy mały krok zrobiony w hodowli. Zalane są pierwsze dwa akwaria, które są dzielone na akwaria matki, gdzie będziemy trzymali dobrane pary i będziemy tam robili mnożenie i w takich akwariach nam będzie łatwiej. O, może do świetla będzie widać. Jak widzicie, regał jeszcze nie jest do końca skręcony, ale chcieliśmy już dzisiaj odpalić dwa akwaria, a właściwie ich jest już 10, na pary kotnikowe. Na razie podłączony jest sprzęt, tak na prowizorka. Pompa stoi, jak widzicie, na razie na podłodze, gdzie na pewno jutro znajdzie się już na odpowiednim miejscu. I powoli na razie prowizorycznie tutaj podłączymy całe napowietrzanie, bo te akwaria będą chodziły na filtrach typu Hamburg, tutaj z firmy Aquanova. Wyregulujemy wszystko, odpalimy tak, żeby to miało ręce i nogi. Wyregulujemy pompę i jutro będziemy dostawiali kolejne akwaria. Jutro kolejne dwa akwaria na pewno lub trzy trafią na półkę. Półki są, jak widzicie, jeszcze do dokończenia, gdzieś tam drobne poprawki, gdzieś trzeba dziurkę wykręcić, żeby zmontować nową półkę, bo stare gdzieś tam poginęły. Akwaria, tak jak mówię, są przyszykowane już do zalania, więc tak naprawdę 25 akwariów matek już mamy. Tutaj widzicie nasz słodki bałagan ze sprzętem. 25 akwariów matek już mamy i one będą funkcjonowały już jutro. I gdy nabierze tutaj się temperatura, bo na razie wlaliśmy samą zimną wodę i jest dosłownie 9 stopni. Pomieszczenie jest dosyć ciepłe, więc mam nadzieję, że nasze ocieplanie, które widzicie tutaj, dało efekt i będzie trzymało troszeczkę ciepła. Jutro zajmiemy się też i pokrywami do akwarium, jak tutaj zrobimy to z pleksji przykrycia, żeby były lekkie, nie tłukące się, i przede wszystkim funkcjonalne. I mam nadzieję, że w najbliższych dniach, a ja tak szczerze mówiąc to myślę, że nawet jutro, bo już nie wytrzymam, przyniosę tutaj pierwsze ancistrusy i pierwsze ryby do tarła będą na dniach puszczane. Oczywiście groty mojego typu też tutaj trafią do rozmnażania. I cóż, na dzisiaj, słuchajcie, wszystkich Was serdecznie pozdrawiam z kanału. Wiem, że mało się odzywam, ale wierzcie mi, że i Marek, który gdzieś tam już umiera, widzicie, już walizeczkę na podróż. Hello, my friend. <laughs> Gdzieś tam umieramy już po drodze. Żony dzwonią o godzinie 22, ale tłumaczymy ich delikatnie, że jesteśmy w domu uciech. Co one sobie myślą, to już inna sprawa, ale staramy się być naprawdę pozytywnie nastawieni i naprawdę fajnie, że to wszystko już pomału odpala, zaczyna to wyglądać. Do tego regału będzie jeszcze jedna taka noga, jak widzicie. Stanie ona tutaj dokładnie i będzie przy skręceniu całego regału, kiedy go skończymy, będzie 50 akwariów tarliskowych. Więc 50 akwariów tarliskowych to już robi wrażenie i jest czym wyskoczyć i powiedzieć, że mamy hodowlę, a nie pomieszczenie, w którym przerzucamy ryby zakupione u kogoś innego. Jak ostatnio widzieliśmy na niektórych filmach znanego kudłatego mistrza zbrojnikowego. W każdym razie pomału jedziemy, sprzęt już jest zakupiony, zakupimy do końca tygodnia też i parę gadżetów, które się tutaj zaczną pojawiać masowo, bo i rury PCV pokażę Wam, jak będziemy robili tutaj napowietrzanie na rurach, które stanowią jednocześnie komorę wyrównującą ciśnienie w każdym miejscu, na całym obiegu. Naprawdę mamy tutaj mnóstwo pomysłów i mnóstwo rozwiązań, które czerpiemy z hodowli takich profesjonalnych, które gdzieś żeśmy podpatrzyli. Poza tym tak czy śmak, mój serdeczny przyjaciel Krzysiek Truty czuwa nad tym wszystkim i też gdzieś tam palec, grzebalec jego jest i powiedział, że jest naprawdę fajnie i ma to potencjał. Więc mówię, na chwilę obecną jesteśmy na tym etapie, w następnym tygodniu już będziemy stawiali akwaria hodowlane, które znajdą się w tym pomieszczeniu, czyli w pomieszczeniu numer 2 i na pewno tutaj Na tej pierwszej ścianie staną pierwsze regały z akwariami i będziemy wyprowadzali wentylację w miejscu, którym żeśmy zaznaczyli. Będziemy tutaj robili wentylację tak, żeby nie zbierała nam się wilgoć. Dokończenie jeszcze wnęki, którą tutaj mamy po drzwiach, i jesteśmy gotowi z koksem. Tak więc ja się bardzo cieszę. Kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że na razie tylko tyle, ale wierzcie mi, to jest tylko tyle i aż tyle, bo kosztuje mega, mega dużo pracy, przy tym, że jest nas tylko dwóch i główną pracę naprawdę zrobił Marek, bez niego byłbym w ciemnej, murzyńskiej dupie i tutaj nie jestem rasistą, po prostu jest to stwierdzenie de facto szczere, że Marek odwalił tutaj 90% pracy. Ja to naprawdę tutaj jestem jako pozorant. Tak więc chwała temu człowiekowi. Śpij dobrze, 500+. <laughs> Już mnie woła na wodę brzozową. Tak więc uciekam. Trzymajcie się. Do następnego. Gruba Ryba Lublin.